No i ekstra. Brązowa. 80 PD i... Dobra, to spróbujmy jeszcze jedną. Spróbujmy jeszcze jedną machnąć. Jeszcze jedną palię. I sprawdzimy sobie szczupaczki, czy są w tamtym miejscu. Zobaczymy sklep z pamiątkami i idziemy już tutaj z misjami. Będziemy w określoną lokalizację się przemieszczać. Mam nadzieję, że większość mam już tutaj odkryte. A pod wieczór właśnie podwiedzimy wszystkie pytajniki, żeby mieć odblokowaną szybko podróż na pierwszym rezerwacie, czyli Golden Ridge w USA, w Stanach Zjednoczonych, tak? Żeby nie trzeba było potem na jakąś nową miejscówkę gdzieś i jeździć daleko, chodzić i tracić czas, nie? Może być większe. Ono się chyba teraz tak nie zerwie, tak mi się wydaje. No właśnie. Oho, może jednak tak. Dobra, nie wiem, czy damy radę ją w ogóle zatrzymać. To może być medalowa. Może być ciężko cokolwiek, ale zobaczymy. Nie no, to muszę już cokolwiek zaryzykować z tym na 100, bo... Aha, nie, pójdzie, pójdzie. Cholera jasna, no. Nie, inaczej nie zatrzymamy. Albo w jedno, albo w drugą stronę, nie? Albo w jedno, albo w drugą. Ona pójdzie. My jej nie zatrzymamy niestety. A on opuszcza może, to może. Musimy próbować cokolwiek. Chociaż wędka ma dużo wytrzymałość, bo chyba 14 kg.
O, ta wędka potrafi... Puści zaraz. Ta wędka potrafi wytrzymać dużo, widzę. Ta wędka potrafi wytrzymać dużo, te przeciążenia. A przede wszystkim też żyłka, bo to mamy fluorokarbon 7 kg założone, także... Inaczej jej nie zatrzymamy, nie? Jak nie na 100%. Ona będzie nam cały czas, to cholera wie, może tu jakaś 6-kilowa siedzi. Wszystko możliwe. Dobra, odpuść na razie. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Na razie stoimy w martwym punkcie. Nie jestem w stanie je w ogóle zatrzymać, nie? Nie, dobra. To już musimy na 100% jechać albo w jedną stronę, albo w drugą stronę. Tutaj przynęty nie tracimy, także... Przynęty nie tracimy, także... Inaczej jej nie zatrzymam. Albo w jedną, albo w drugą. Albo się zerwie, albo się nie zerwie, nie? Liczę tutaj, że może sprzęt wytrzyma, ale... Wszystko trzeszczy niesamowicie, nie? Trochę podwinąć. Wszystko niesamowicie trzeszczy, niesamowity opór czuję. Odpuściło trochę, o trochę tylko. Siłowa walka, walka na wyniszczenie. Takie są opory na padzie, że masakra. Tak ciężko podnieść tą wędkę przytrzymując L2, że masakra, nie? No, udało się ją jakoś zrobić, że nie ucieka, ale że w tym fluorokarbon i ten kij to wytrzymuje, to jest cud po prostu. Że to nie pęka, nie? Zyskaliśmy dobre 10 metrów. Trochę podwinąć. Po pół metra zyskujemy, zobaczcie, że ta żyłka nie pęka. Fluorokarbon 7 kg, wędka wytrzymałości 14 kg i kołowrotek 5,5. Niesamowite. On przeciążenie wytrzymuje ten kij. Jak to co najmniej to jest życiowa palia, podejrzewam. To jest życiowa palia. I może być przekroczona magiczna bariera 6 kg, jeśli uda się je w ogóle wyciągnąć, nie?
Czy się uda? Zobaczymy. Bo tutaj jest niesamowicie wyrównany, epicki i ciężki pojedynek wędkarza z palią, z wyniszczającą siłą pali jeziorowej. To w porównaniu z naszą, z Białego Łosia, to jest pikuś. To jest pikuś. Patrzcie, odpuściło trochę. Dobrze, dobrze. Ale że to wytrzymało, nie wierzę. Przecież ile razy mi ta palia się zrywała i to na tym zestawie właśnie. I to na tym zestawie, nie? Jestem w szoku. Dobra. Oj, to będzie życiówka jak nic. Może będzie szóstka z przodu. Na pewno to jest srebro, to w 100%. Nie wiem czy złoto, ale srebro na pewno. Ale to jest moc. Zestaw trzeszczał niesamowicie, ale wytrzymał to. Wytrzymał to. Fluorokarbon 7, kołowrotek 5,5 i wędka chyba 14. Ona próbuje się tu nam zerwać teraz na koniec, wiadomo. Dostaje powera ta palia. Trzymamy ją sobie tu. Podwinąć mogę? Nie mogę. Musimy ją tutaj podwinąć. Przytrzymać ją, podwinąć. Pomalutku idzie. Podwinąć odrobinkę. A, nie da rady. Nawet 10. O, teraz. Poszło, poszło. Czy damy radę? Czy ten sprzęt to wytrzyma? O, trzymaj, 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 trzymaj! Kurde, blisko było. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ajajajajajaj, jeszcze odrobinkę, odrobinkę, mała, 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 mała. Jest! Jest! Jest gigant chyba, słuchajcie. Uhuhu! 347 PD, 231, to nie jest szóstka. To nie jest szóstka, a to jest kapitalna życiowa palia jeziorowa, że ten sprzęt dał radę. 92 cm, poprawiłem się o 12 cm, poprawiłem się o prawie 3 kg. 2,990 dokładnie, nie, chyba 2 kg 999 gram. Coś takiego. 8 kg 890. 8 kg 890. Walka trwała prawie 6,5 minuty. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, że ten zestaw to wytrzymał. Wędka 14, jak dobrze pamiętam, fluorokarbon 7 i kołowrotek 5,5. Że ten zestaw to wytrzymał. No normalnie to palia jest teraz na długo, na długo zostanie liderem na pierwszym miejscu. Była już z wagą 5900.
A to, co zrobiła tutaj, to przechodzi wszelkie ludzkie pojęcie, nie? Masakra, słuchajcie. Gratulacje na czacie. Epicka, niesamowita i ciężka walka. Rekordowa życiowa srebrna palia jeziorowa 8 kg i 890 gram. Chciałem złamać barierę 6 kg, a złamałem barierę ponad 8 kg. 92 cm, 8 kg 890 gram na obrotóweczkę z haczykiem 5. Wyniszczająca siła, piękna palia jeziorowa, 8 kg i 890 gram, nowa życiówka i nowy rekord tego rezerwatu. Uff, piękna.